Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże, którego niebo pojąć nie może.
O krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodo, wypłynęła Świętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłości, ufamy Tobie. Krwi wodo, któraś wypłynęła Twego serca Jezusowego i miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Z Dziennika Świętej Siostry Faustyny. Po chwili usłyszałam głos w duszy taki: nie lękaj się niczego, nic nie dotknie cię bez woli mojej. Dziwna siła wstąpiła w duszę moją po tych słowach Pana. Cieszę się niezmiernie, jak dobrym jest Bóg. Panie Jezu, niech te słowa umocnienia dla świętej siostry Faustyny, która była przerażana przez złego ducha wizją spełnienia planu Bożego, przeszkodami, cierpieniami, które mogą jej towarzyszyć. Niech to uspokojenie i wyciszenie, które jest Twoją łaską, stanie się także darem ufności dla nas, byśmy w tej godzinie miłosierdzia mogli wbrew wszystkim pokusom zła, które ciążą nad światem, nad Kościołem, nad naszym życiem. Mogli uwielbiać Twoje miłosierdzie i mogli też z ufnością w modlitwie zawierzać wszystkie potrzeby i pragnienia, które są wpisane w Twoją zbawczą wolę. Powierzamy Ci Kościół z jego drogą podejmowania misji, którą mu zleciłeś, dla której go powołałeś. Prosimy, aby jego działanie wnosiło w świat zarzewie Królestwa Bożego, w którym jest pokój, jest sprawiedliwość. Prosimy Cię o dar nastania sprawiedliwego pokoju tam, gdzie trwają dzisiaj wojny. Z ufnością zawierzamy Ci rodziny, zwłaszcza nasze rodziny, wszystko, co w nich dobre, co jest w nich miłością, ale też wszystko, co jest zagrożeniem ich życia, ich jedności. Prosimy za tych, którzy przez cierpienie, chorobę szczególnie potrzebują Twojego miłosierdzia. Powierzamy Ci szczególnie osoby konające, zwłaszcza z naszej parafialnej wspólnoty, aby w tych ostatecznych godzinach ich życia Twoja łaska była im pociechą i światłem. Modlimy się za wszystkich, którzy leczą, pielęgnują chorych, otaczają ich opieką, aby byli nieustannie przez Ciebie odnawiani w cierpliwej miłości. Modlimy się też za naszych bliskich zmarłych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa,
Syna Jego jedynego Pana naszego,
który się począł z Ducha Świętego, z Marii Panny, pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowano, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebios, po prawicy Boga Ojca, Dąd przyjdzie sądzić żywych umarłych. W Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze, dla Jego bolesnej męki, Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Dla Jego bolesnej męki. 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 Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, wszelakich złych przygód. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasz, orędowniczko nasz, pośredniczko nasz, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas pojednaj, swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Matko Miłosierdzia, Królowo Pokoju, Madonno z Szaflar, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Andrzeju Apostole, Święty Janie Pawle, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu. Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło, pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen. Jezu, ufam Tobie. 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 W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uznajmy naszą grzeszność, byśmy mogli godnie przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mną. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest.
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, zbaw ode złego. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem